Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
To będzie odcinek z tablicą Mendelejewa w roli głównej, a właściwie z końcówką tej tablicy, czyli pierwiastkami odkrytymi najpóźniej, najrzadszymi na świecie i pożądanymi równie mocno jak złoto, a czasami nawet mocniej, i to przez największych światowych graczy, jak na przykład Stany Zjednoczone. Powiemy, kto i po co goni za litem, co wspólnego z Ukrainą ma Grenlandia i dlaczego los pokoju w Europie może wisieć na neonowym włosku. To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! Na początek będzie lista i warto ją zapamiętać choćby z grubsza, bo nazwy tych pierwiastków odmieniane są przez wszystkie przypadki na gospodarczych salonach świata. Nazwy będziemy wymieniać powoli, bo to językowe łamańce. Skand, Itr, Lantan, Cer, Prazeodym, Neodym, Promet, Samar, Europ, Gadolin, Terp, Dyspros, Holm, Erb, Tul, Lutet i Iterp. Ten ostatni został odkryty jako pierwszy w szwedzkiej kopalni w Ytterby i to właśnie od jej nazwy wziął swoją nazwę. Północ Europy ma zresztą jedne z największych na kontynencie złóż tych minerałów. Ostatnio odkryte największe zasoby znajdują się za kołem podbiegunowym w Norwegii. Europa zamierza robić z nich masowy użytek i zbudować na nich swoją niezależność od światowego monopolisty. Ten monopolista odgrywa zresztą w tej historii jedną z głównych ról, chociaż znajduje się na jej drugim planie. I do tego jeszcze wrócimy. A na razie o zastosowaniu tych skarbów. Metale ziem rzadkich są solą nowoczesnych technologii, niemal nic się bez nich nie obejdzie. Są niezbędne do produkcji akumulatorów, telefonów komórkowych, głośników, słuchawek, monitorów komputerowych, telewizorów, twardych dysków, samochodowych poduszek powietrznych, silników, radarów, sonarów i laserów. Bez nich nie ma superwydajnych magnesów stosowanych zarówno w przedmiotach codziennego użytku, jak i w zaawansowanej elektronice. Nie ma też turbin wiatrowych, nadprzewodników, włókien optycznych, satelitów czy sprzętu wojskowego, w tym instalacji obrony przeciwlotniczej. Nie da się bez nich wyprodukować energii atomowej ani rafinować ropy, a bez rafinacji ropy nie ma paliwa.
Tę listę moglibyśmy ciągnąć w nieskończoność, ale dla światowej gospodarki najważniejsze są te minerały, bez których nie ma zaawansowanej elektroniki oraz nowoczesnej motoryzacji, no i przemysłu zbrojeniowego. To one są przedmiotem globalnego pożądania i teraz będzie o tym pożądaniu oraz o monopolistach. Potentat leży, jakżeby inaczej, na wschodzie. To Chiny, które kontrolują rynek metali ziem rzadkich ze swoim ponad pięćdziesięcioprocentowym udziałem w handlu. Drugie miejsce zajmują Stany Zjednoczone, potem są Australia, Brazylia oraz Rosja, a w pierwszej dziesiątce także Ukraina, bo to o nią w tej historii chodzi. Lista państw producentów nie jest długa, co nie znaczy, że cenne złoża występują tylko tam, gdzie produkuje się z nich gotowy do obróbki minerał, są otóż bardzo powszechne. Problemem jest jednak ich przetwarzanie, bo w skałach ich zawartość jest śladowa. Dla otrzymania niewielkiej ilości konkretnego pierwiastka trzeba przetworzyć wielką górę kamieni. Zachód porzucił więc ten rodzaj działalności wydobywczej i zrobił miejsce Chinom, które przejęły amerykańską technologię, zyskując niemal kompletny monopol, stając się dla Europy jedynym dostawcą. Skutki tego stanu rzeczy odczuwa w kieszeni prawie każdy Europejczyk czy Amerykanin i dlatego Zachód szuka nowej żyły mineralnego złota. Europa ma nadzieję, że znalazła się w Skandynawii. Ameryka chce mieć to, co ma Ukraina. Tamtejsze złoża mineralne należą do jednych z największych na świecie. Więc teraz będzie o pożądaniu, Donaldzie Trumpie i jego koledze, też miliarderze. Ukraińskie złoża zawierają połowę minerałów, które zostały uznane za niezbędne do funkcjonowania amerykańskiej gospodarki. Na liście znalazły się pozycje tak oczywiste jak aluminium, nikiel czy platyna, ale też neon używany w mikroelektronice. Tu Ukraina jest absolutnym światowym monopolistą, czy beryl stosowany w przemyśle zbrojeniowym. Lista jest znacznie dłuższa. Tytan, lit, mangan, gal, uran, cyrkon, grafit, apatyt i fluoryt. Tytanu ma Ukraina najwięcej w Europie, jest jednym z niewielu krajów, które go wydobywają, a to materiał niezbędny w transporcie lotniczym i produkcji sprzętu medycznego. Ma jedne z największych w Europie potwierdzonych złóż litu do produkcji baterii samochodowych, dostarcza Ameryce dziewięćdziesiąt procent.
Neonu do produkcji półprzewodników. Jest też piątym na świecie producentem galu do żarówek ledowych. Jej złoża zawierają też bardziej pospolite pierwiastki, jak miedź, ołów, cynk, nikiel, kobalt czy srebro, no i grafit. Ukraińskie złoża zawierają jedną piątą globalnych zasobów tego minerału. Tego wszystkiego pragnie Ameryka, która ponad wszystko nie chce być w niczym zależna od Chin. I w tym miejscu do gry wkracza prezydent Donald Trump i jego wianuszek doradców, w tym nieformalnych jak Ronald S. Lauder, spadkobierca fortuny Lauderów, tych od imperium kosmetycznego, podobnie jak prezydent U S A, miliarder. To właśnie Robert Lauder, według amerykańskich mediów, za czasów pierwszej prezydentury Trumpa wpadł na pomysł kupienia Grenlandii i przekonał do niego samego Trumpa, który później przedstawiał ten pomysł jako własny. Po co Ameryce ta skuta lodem jałowa wyspa? Dla surowców właśnie. Sześć lat temu pomysł ten wywołał zdumienie i stał się przedmiotem wielu satyrycznych skeczy. Dzisiaj śmiało się z niego zdecydowanie mniej komików, a politycy byli mniej zaskoczeni. Podobnie jak złożoną Ukrainie propozycją amerykańskiego wsparcia w zamian za połowę jej zasobów naturalnych, zwłaszcza że amerykański biznes interesował się ukraińskimi złożami litu już dwa lata temu, gdy trwała wojna. Już wtedy Kijów myślał nad umową międzypaństwową, którą niedługo później miał gotową i której podpisanie zawiesił do czasu politycznej zmiany w U S A, by zaraz potem przekonać do niej zupełnie nową ekipę, która biznes ma we krwi. Podcast przygotowała Anna Augustyn, a przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.